Chciałbym poinformować mieszkańców Łomży i okolicy o, o proteście, jaki odbędzie się dziewiątego lutego w okolicach Zespołu Szkół Rolniczych w Marianowie. I prosiłbym Państwa, jeśli ktoś na ten dzień się wybiera tamtą trasą, to jeśli mógłby, to przed dziesiątą, bo zaczyna się protest od dziesiątej do piętnastej, ewentualnie po piętnastej. No, przepraszamy za utrudnienia, ale w sytuacji, jakie nasze rolnictwo się teraz doczekało, no, nie mamy innego wyjścia. Chcę tylko wytłumaczyć dlaczego. Gdyby Państwo, mając firmę, zatrudniło pięć osób i pięć maszyn kupiło i odstawiło do boku jedną maszynę z pracownikiem po to tylko, żeby stała i za nią płaciła, no to jest bez sensu. W naszym przypadku właśnie tak Unia nam zgotowała, że my jedną czwartą swoich ziemi mamy ugorować, co nasza ziemia raz, że kosztuje, a druga nam potrzebna do upraw. A tak o brak ilości ziemi w Polsce ugory nie są potrzebne ani konieczne. My mamy głód ziemi. To są przepisy unijne, tak zwany Zielony Ład, który dziesięć lat temu był podpisany przez wszystkie rządy naszej wspólnoty unijnej, tylko z tego zostały tylko podpisy wszystkich rządów, a że to był wielostronnicowy, to te strony wcześniejsze zostały zmienione i dlatego wszyscy rolnicy wszystkich krajów protestują, mimo że podpisy są naszych rządzących, ale to tylko została ta strona z podpisami, a te wcześniejsze strony, gdzie było pisane, do czegoś takiego miało nie dojść, a pan Timmermans właśnie zmienił i, i to takie dla nas jest straszne zaskoczenie. Chcę także i przeprosić Państwa za utrudnienia i proszę, jeśli osoby, które mają w tym momencie wyjazd, żeby jak mogą skorzystali z tej możliwości, że mówimy o proteście, wyjechały i swoje sprawy załatwiły do godziny dziesiątej, ewentualnie po piętnastej.